Tu mamy plan, który jakby pokazuje gwałtowność zmian, jaka nastąpiła pomiędzy końcem XVIII i początkiem XIX wieku. Plan katastralny pokazuje znaczne przeobrażenia przestrzeni, aczkolwiek oczywiście z zachowaniem tych najbardziej charakterystycznych do dziś elementów przestrzennych miasta. Jeśli chodzi, teraz już bardzo szybko, jeśli chodzi o ratusz, prowadzone były badania geofizyczne, bo o samym ratuszu, jak Państwo wiecie, niewiele wiemy. Jego wyobrażenie znane jest tylko z jednego planu, a jego bryła z takiego przestrzennego planu żupnego. Prowadzone badania geofizyczne nie potwierdziły na 100% jego obecności, natomiast wykazały obecność w miejscu, w którym się go spodziewaliśmy, to znaczy w rejonie narożnika południowo-wschodniego, obecność takiego wyraźnego śladu, prawdopodobnie fundamentu, narożnika fundamentu o bardzo masywnym przekroju, który mógłby odpowiadać charakterystycznemu elementowi tego ratusza, a więc wieży, która przylegała do niego od strony wschodniej. Prawdopodobnie też udało się nam, to nie jest może dobrze w tej chwili widoczne, na tych poprzednich slajdach było lepiej, być może są to relikty fundamentów jatek solnych, które wiemy, że od strony też wschodniej przylegały bezpośrednio do ratusza. No a to jest jedyne jego wyobrażenie na planie Van Pego i tutaj naniesiony został na współczesną linię rynku. Na podstawie właśnie takiego zabiegu wytypowano miejsce do samych badań. Okazało się, że w sumie różnica w rzeczywistości i tego, co jest na planie, jest stosunkowo niewielka. Można to obserwować tutaj na tym zestawieniu. Wspomniany już tutaj przez Państwa wodociąg, też można jedynie zaznaczyć, że ma on swoje to przynajmniej XV-wieczne w Bochni tradycje. Tutaj mamy zdjęcie wykonane przez Piotra Galasa w połowie lat 50.
Na tyle zdjęcia jest tylko napisane, że są to zdjęcia zrobione na rynku, natomiast bliższej lokalizacji nie ma. Tutaj kolega Jarek odnośnie bruków pytał, jak wygląda ta sprawa w Bochni. Tu mamy ślad po właściwie nie bruku, a drodze drewnianej. Pod spodem jeszcze jakaś, powiedzmy, być może starsza faza tej drogi. No a jeszcze niżej jakaś belka drewniana. Trudno powiedzieć, co na tym zdjęciu, czy to jest coś, co pochodzi z wyższych warstw, czy została znaleziona in situ właśnie tak głęboko pod tymi nawarstwieniami. I fragmenty wodociągu znalezione w trakcie <clears throat> remontu rynku w roku 64, choć zdjęcia mają datę 63, więc jakieś prace już przed samą modernizacją płyty rynku były prowadzone rok wcześniej. Podobne rury jak w Wieliczce, też trudno powiedzieć nawet, co to za miejsce, która część rynku. Wydaje się, że to chodzi o tą pierzeję wschodnią przed muzeum, może nieco dalej na północ. Być może któryś z tych odcinków został tutaj odkryty. Pierzeja Północna, słynna kamienica numer 13. Proszę Państwa, teraz w bardzo telegraficznym skrócie tylko chciałem powiedzieć tyle, że badania w Bochni rynku są konieczne i chciałbym, żebyśmy kiedyś mogli też pochwalić się takimi osiągnięciami, może nawet takimi skarbami, jakie udało się odkryć w Wieliczce, ale to nie znaczy, że tutaj nic się nie dzieje. Na samej płycie rynku może jeszcze nie były prowadzone badania, natomiast wokół rynku trwają intensywne prace. Na tyłach kamienicy numer 13, właściwie już od strony ulicy Kraszewskiego, ale jest to przecież działka przyrynkowa. W 2009 roku udało się odsłonić nawarstwienia zalegające pod obecnym budynkiem na jego wewnętrznym podwórku. Układ tych nawarstwień był niezmieniony. W spągu wykopu udało się znaleźć warstwę średniowieczną. To rzadkość w tak gwałtownie zmieniającym się mieście, tak, o dosyć trudnych warunkach glebowych. Relikty warstw średniowiecznych sięgających początku miasta występują już tylko gdzieniegdzie. Właściwie rolą przypadku jest, czy uda się je odkryć tu czy tam. Jeszcze powiedzmy kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu to prawdopodobieństwo było większe. Dziś przy tak intensywnym zabudowie, ciągłych remontach i planach coraz trudniej. Tu na tyłach tej kamienicy udało się odkryć nawet oprócz warstwy zalegającą w niej fragment konstrukcji drewnianej. W warstwie tej obok ceramiki, którą datować można na XIII, początek XIV wieku, znaleziono na przykład m.in. kamienny stylus i ołowiany odważnik ze znakami zapewne identyfikujący jego wagę. Obok tego ceramika, czy ułamki ceramiki, które wydatowały całą warstwę. Próbki drewna niestety nie udało się pozyskać, dlatego że wystający fragment rozpadał się po prostu w dłoniach. Pierzeja Południowa znowu i ten rok, 2010, przy ulicy Rzeźnickiej, znowu na tyłach działek przy rynku od strony południowej, odkryto, dokonano dosyć zaskakujących jednak odkryć, dlatego że na dnie wykopu budowlanego pojawiło się raptem aż kilka obiektów drewnianych, które zinterpretowano jako zespół obiektów tworzących razem jakiś ciąg produkcyjny do warzenia soli. Wyglądało to w ten sposób. Tego typu znalezisk w Bochni chyba od 50. lat w ogóle nie było. Dosyć regularna, starannie zrobione obudowa z zbiornika czy studni o wymiarach metr na metr. Następnie dosłownie metr dalej, 1,5 na 2 metry, już trochę gorszej konstrukcji, kolejny zbiornik i wykonany z bardzo masywnych belek prostokątny kolejny zbiornik, który, wszystkie te obiekty razem w jednej linii ustawione.
A czy były połączone, przepraszam, czymś, czy między sobą?
To znaczy prace prowadzone były prace, to był w normalnych warunkach nadzoru, a więc górne nawarstwienia zdejmowała koparka.
Ekstremalnych warunkach.
Na szczęście pracę prowadziła cofając się do tyłu i doszło do odkrycia w pierwszej kolejności, czy naruszenia wręcz w pierwszej kolejności tego obiektu.
Tegoż.
No byliśmy już trochę bardziej ostrożni. Pod koniec zaczęły pojawiać się dziwne, duże głazy, które nie wiadomo było z czego pochodzą. I tu pozwolę sobie wrócić do Sobie wrócić. O. W profilu przebiegającym, tutaj mamy ulicę Rzeźnicką, jakby patrząc pod ulicę Rzeźnicką od strony północnej, udało się odkryć kamienny kanał biegnący czy opadający w kierunku Babicy, w kierunku południowym oraz nawarstwienia, warstwa 3, która przyniosła ciekawy materiał w postaci ceramiki datowanej znów na przełom XII i XIII wieku. A więc tą podobną warstwę 50-60 metrów dalej w kierunku południowym odkrył profesor Jodłowski w wspomnianym już przeze mnie wykopie w latach 70. Tak to wyglądało jeszcze patrząc z drugiej strony w profilach, w obu profilach, i tu przy profilu zachodnim, i przy profilu południowym widać było ślady kolejnych obiektów drewnianych, <clears throat> a więc było to nagromadzenie no, takich dosyć, dosyć zaskakujące nagromadzenie tego typu obiektów. Pobrano próbki, nie zostały one jeszcze wydatowane. Mam nadzieję, że może uda się to zrobić w tym roku. W ogóle pobrano też cały jeden wieniec bardzo dobrze zachowany jednego z obiektów. Być może kiedyś uda się go w jakiś sposób wyeksponować. To chyba właśnie tego. I tu jeszcze jedno zdjęcie, widać ślad. Widać jeszcze ślad po kolejnym obiekcie. Znaleziona ceramika, niekiedy były to całe naczynia. Ceramika znajdowana była w największych ilościach z tego pierwszego obiektu, z tych masywnych belek, którego koparka uszkodziła jako pierwsza, tam było tego najwięcej. Materiał XIII-wieczny, są i późniejsze, XIV-wieczne, ale też i są trochę nieco starsze, być może sięgające jeszcze początków XIII wieku fragmenty. Pierzeja Wschodnia, rejon klasztoru Dominikanów, nadzór nad wymianą sieci wodociągowej i wspomniany przeze mnie niewielki fragment, ale in situ chciałem podkreślić, niewielki fragment muru kamiennego wokół muru, po obu jego stronach, jak i w całym wykopie bardzo duża ilość połamanych ludzkich kości, ale też i całych. Tak wyglądał Tak wyglądało miejsce, w którym pracownicy miejskich wodociągów musieli awaryjnie, bo przepychanie rury się nie udało, musieli awaryjnie otwierać wykop. W wykopie wykop był bardzo mały i wykonywanie nawet fotografii było prawie niemożliwe. Było już zresztą zapadający zmrok, późne popołudnie. Wracałem wtedy z rynku w Wieliczce, gdzie po 10 godzinach ciężkiej pracy chciałem iść do domu, a tutaj natrafiłem na ludzkie kości leżące na hałdzie i pracowników, którzy nie bardzo wiedzieli, co z tym zrobić.
Kolejny wykop.
A i tutaj wykonane zdjęcia. Na niebiesko zaznaczyłem kamienie, ich tu nie bardzo widać, ale wykonanie, zresztą ten profil cały czas się obrywał, było dosyć... Przede wszystkim ci robotnicy nie pozwalali mi tam wchodzić ze względu na to, że chcieli to skończyć jak najszybciej. Ludzkie kości, których zebrano chyba 3 pudełka, zostały poddane analizie antropologicznej. W wyniku tej analizy antropolog stwierdził kości bodajże 8 osobników, 4 mężczyzn, 2 kobiet i dwoje dzieci. Musiałbym do tego jeszcze zaglądnąć. Zamek Żupny też zarujemy sobie tutaj jego rys historyczny. Tak wyglądał po przebudowie w początkach XVIII wieku. I tu też przeprowadzone zostały badania, tym razem elektrooporowe, na niewielkiej przestrzeni dostępnej do tego typu badań. Było to jakby na tyłach kiosku ruchu, oczywiście już po tej stronie należącej do terenu zamku, do tego podwórza zamku. Badania elektrooporowe wykazały obecność znowu takiego masywnego fundamentu, który pokrywa się z przedstawioną tutaj na mapie basztą dostawioną do skrzydła pałacowego. Wygląda na to, że rozbiórka, czy też rozbiórka pałacu przez w początku XVIII wieku no nie była na tyle solidna, zostały nadal, sporo rzeczy zostało pod ziemią, zostało to raczej zasypane niż rozebrane łącznie z fundamentami. Liczymy na to, że rynek również, znaczy Boże rynek, że ratusz również, pomimo tego, że został intencjonalnie rozebrany, jednak w tej części podziemnej no jakby pozostawiono wszystko, a nie wybrano, bo też tak czasami robiono, że rozbiórka budynku to było wybranie wszystkich elementów kamiennych łącznie z
Został zachowany.
Jak się gdzie indziej się mógł przybyć.
fundamentem.
Przydać się.
W tej chwili archeologia najprędzej mogłaby przynieść jakieś nowe, konkretne, niepodważalne dowody na którąś z przedstawianych licznych stosunkowo teorii. Sama analiza dokumentów, aczkolwiek prowadzona od wielu lat, no, ostatecznie nie jest w stanie tego rozstrzygnąć, bo coraz to w nowych publikacjach pojawiają się coraz to nowe koncepcje i myślę, że będziemy skazani na tego typu rozmowy o tym, czy tak, czy tak, dopóki przypadkowo być może, ale uda się dokonać kolejnych kilku odkryć, które na pozór przypadkowe, na pozór błahe, jeżeli zostaną odpowiednio przeanalizowane, mogą przynieść rozstrzygnięcia. Wydaje mi się, że to byłoby dla poznania historii miasta bardzo ważne. Ostatecznie to rozstrzygnąć. Myślę, że tylko przy okazji rewitalizacji rynku rzeczywiście da się być może tą sprawę pchnąć nieco naprzód.